Dzień dobry, dzień dobry, ja jestem Black Goblin, to kolejny odcinek y, Spider-Man Web of Shadows, sezon pierwszy. I nagrywam ten odcinek tego samego dnia, parę godzin po nagraniu poprzedniego, ponieważ uznałem, że skoro od jutra teoretycznie zaczynam z powrotem technikum, już trzecią klasę, to będę miał jeszcze mniej czasu na nagrywanie, więc nagrywam sobie tego ostatniego wolnego dnia materiał na zapas. I będę tak wstawiał go, nie wiem, co, codziennie albo co dwa dni. Więc ten odcinek najprawdopodobniej światło dzienne ujrzy jutro. Chociaż jedną próbę już tego odcinka miałem, ale dźwięk się zepsuł kompletnie. A propos dźwięku, powinniście teraz słyszeć jednocześnie mnie, jak i grę, tak, no, słyszeć w ogóle, a nie tak, no, nie słyszeć, że tak powiem. No, ale całe szczęście nic nie straciliście, ponieważ y, moc autosave'u jest potężna. Dobra, czyli teraz tylko nic nie zepsuć dźwiękiem i będzie tacy. I tak, teraz idziemy bić się z samochodami. Idziemy ocalić bossa jednego z gangów, które będziemy musieli pogodzić. Tam sobie zwiększę głośność na głośniku. Halo, gro. Dobra. Zrobiłem sobie też prowizoryczną podstawkę pod mikrofon z mojego tableta i telefonu. Więc mam go też bliżej mordy. Będziecie też wyraźniej słyszeć mnie dzięki temu. Okej. Ta te tekstura tego skina, jak tak teraz patrzę, jest trochę niedorobiona. Może sobie ją zmienię później. Yy, tak, lecimy, lecimy. Yy, dobra, mamy rozwalić samochody. Nic trudnego. Okej. Kolejny. I musimy obronić stację benzynową, tak? Dokładnie. Bo na niej ukrywa się boss y, gangów tych fioletowych, czyli tych Saints Row'a. Okej. Bronimy bossa gangu świętych, nice. Dobra, wszyscy wybuchli, spoko. No, poszło mi lepiej niż wcześniej. I dźwięk działa, więc jest dobrze. Continue. Lecimy dalej. Do Luke'a Cage'a. A to, to coś się stało, coś, była jakaś eksplozja z tego co widzę w tej wieży.
I coś, coś się tutaj zepsuło. Widzę. Coś sobie wybuchło. Te helikoptery. Jest helikopter? Chyba tak. Taki zaawansowany helikopter.
You back already?
No świetnie, znowu dźwięk, dobra. Nieważne już.
Of course you have. They're awesome.
Yes, indeed. Now, you know you could use your webs to swing into a large group of enemies and take them out with one single kick.
Let's find a nice clump of thugs. No.
Dobra, to już robiłem nieraz.
All right. This corner is infamous for gang trouble.
Okay, what do you want me to do?
Get a runner start to swing, then take them out with one big swinging kick. Now, if they spot you, they're gonna try to run, so be fast.
Dobra, I will be fast, my friend. I kopnę w dupsko. I Kate tu przychodzi do nas, dobra. Przyjacielu, chodź tu. Nie zaznaczę mi go. Znajdźka. Okej. No, lecimy dalej. Tak, świetnie, że wszystko rozumiem, ale dobra.
But of course.
Good. I have another bunch of hoods. Looks like they have a lookout this time, so take them out fast.
I swing. I po nich. Cacy. I teraz tu. Okej.
All right. Now, this is a big group, and they have more than one lookout. Just move fast and aim that swing carefully, and you should be able to take them all out in one shot.
Easy peasy. I już. To było łatwe. Znajdźka.
Nice move, Spidey.
I always strive for efficiency in my superhero-ness.
Right. Anyway, take out any group of thugs you find in the same way. Catch them all with one swing kick. It's a beautiful thing, baby. Now come see me when you cleaned up these street corners.
Dobra. Koniec misji. Mhm, mhm. I mamy kolejną misję. Teraz będziemy musieli... Co teraz będziemy musieli zrobić? Chyba znaleźć bossa gangu pomarańczowych. Jeśli dobrze pamiętam. Tak, teraz Kate da nam misję i będziemy musieli go szukać.
You back already? You'll be pleased to know that I heard from the leader of the Rolling Sevens.
Let me guess, he wants us to come over to his house and hang out and be friends.
Actually, he agreed to a parlay after I pointed out that you saved his scrawny butt and he needed to return the favor.
Let me guess again. You want me to set up a play date with the other gang leader.
You could put it that way. I wouldn't. Just find him. Tell him the other side agreed to come to the park tonight at sundown. No guns.
Sundown, eh? Well, you got it, Sheriff Luke. Deputy Spider-Man will get that rascally varmint.
Dobra. Sweet. Yy, I lecimy teraz. Dobra, oleję sobie tamtą bójkę i lecimy od razu do misji. W poprzednim nagraniu po tej misji coś mi się zacięło i nie chciało mi dać kolejnego celu. I bujałem się przez jakiś czas bez, tak po prostu po mieście. Jak mam to w zwyczaju robić poza odcinkami, bo lubię się bujać w tej grze po prostu. I, i dobra. Mam nadzieję, że teraz wszystko będzie grało cacy. Okej, mamy iść tam. Siup. O, tam jest kolejna znajdźka. To zanim pójdziemy do misji, jeszcze sobie wezmę. I mam cię, dobra. O, kolejna. I sium. No ta, lecimy z tym. Na luzie. Who's the boss? I'm the boss. I nie ma cię. Pyk. I załatwione. Dobra, tych sobie kopnę. Ej, wra- wracaj do szyku, panowie. A teraz powinien być duży typek. Gdzie ja jestem? Dobra, tutaj, okej. Mhm. I po nich, dobra, luz. I teraz tak, te, teraz będzie duży typo. I cacy. I kop w dupę, dobra. I nie ma was. Luzik. I jest boss.
And what we done to deserve this?
Well, I guess it all started when you decided to murder each other in front of the hospital. That kind of rubbed me the wrong way.
Man, Rolling Seven started all that. They killed my cousin.
And you hit back at them and so on. Thing is, they've agreed to a parley.
What are you talking about?
I'm saying that you, the leader of the Rolling Sevens, and Mister Cage are gonna have a little sit-down. A little chat.
Okej.
So, uh, what's the plan?
Tonight, at sundown, in the park. Be there or be square.
Damn, son.
Just show up or else.
I cacy. Mhm. Continue.
A, dobra. Chciałem teraz się bujać i słuchać zniekształconego głosu, który nie mam bladego pojęcia, co mówi.
Well, there was this drive-by shooting just as your ambulance pulled up, and then one thing led to another, and... But what about your arm? How come you're leaving the hospital already?
Miracles of modern medicine. A few titanium pins, a few painkillers, I'm good as new.
A, to Mary Jane, dobra, nice. Wyzdrowiała w końcu.
I was so scared this morning. Venom was choking me and you weren't moving. Maybe that explains it.
Explains what? Explains you turning into that other thing? That other version of you? Yes, I saw it. Tell me it's gone, Peter. Tell me you don't have that black suit again.
Well, it's complicated.
Yeah, sure, nie mam go. Tak, wcale właśnie w nim nie latam. A, jasne. Ja już może zostanę w tym kostiumie.
I don't believe you. Get rid of it, Peter.
Popatrz na tekstury tak z bliska.
Get rid of it, and then I'll talk to you.
Come on, M J, Venom is out there still. I have a feeling that something's changed.
A tylko na plecach takie małe te.
That something about the suit is different.
Poza tym jest... Jest tacy, dobra.
Yeah? Well, I have a feeling everything will be the same. Get rid of it. It's not who you are.
No może ja chcę w tym zostać.
Find me when you are yourself again.
No wiesz, kobieto, to nie jest tak, że mogę po prostu go zdjąć. To jest teoretycznie dziecko. I wolę nie tworzyć drugiego potwora, którego i tak mam zamiar stworzyć. Ta gra w ogóle wyszła na długo przed tym, jak, dowie-, jak dowiedzieliśmy się, czym naprawdę są symbionty. Więc pokazuje on, je on, ona w takim bardzo, wiecie, złym świetle, że wszystkie symbionty są złe, że nawet te nowonarodzone. Teoretycznie Venom tu bardzo się roz-, Kamera! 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 Kurde, dobra. Udało się. Co teraz? Get to the parley. Dobra. Lecimy. I po tej misji zakończę ten odcinek i nagram sobie kolejny. I będzie cacy. Będziecie mieć co oglądać, a ja będę mógł spać spokojnie, chociaż tak nigdy nie śpię. Więc będę mógł leżeć w łóżku spokojnie. Będę to? Udało się, dobra. Zauważyłem też, już te dwa odcinki temu, że ludzie na mnie reagują, no, wrzaskiem i strachem. Podobnie właśnie jak w Infamous, jak mieliśmy y, negatywną karmę, to też tak od nas uciekali, staruszki rzucały w nas kamieniami i tak dalej.
No. Więc tu podobnie jest, tylko staruszki nie rzucają nas kamieniami. I, i chciałbym też przeprosić za mały błąd z poprzedniego albo z pierwszego odcinka. Prototype jednak wyszedł rok później po tej grze i nie miał systemu karmy, więc no. Można bardziej tę grę porównać do Infamous, chociaż infekcją można porównać do Prototype'a właśnie, albo bardziej Prototype'a do tej gry. Chociaż wyszło bardzo oryginalnie. Dobra, co teraz? O, dobra, wiem co teraz.
All present and accounted for. Hope this works. I know it means a lot to Cage.
Aha. Okej, mam ich pozdejmować, spoko. Dobra, nie powinno być z tym problemu. I mam po prostu ich pozdejmować. Sweet. Trochę się zacięło, czy mi się wydaje. Ale bym miał teraz strika. Chyba będzie trzeba takie dwa okrążenia zrobić, jeśli dobrze pamiętam. Okej. A tam jest znajdźka, ale dobra, na razie sobie daruję. Wezmę ją innym razem. Chodź tu! Mam cię, dobra. Pyk. Ale teraz widzę na mapie, ile jeszcze ich zostało, okej. No i ostatnia prosta. Weź, dobra, udało się. Kolejny. Jeszcze. I jeszcze dwóch zostało. I ostatni, okej. I chyba jeszcze raz trzeba będzie to zrobić, jeśli dobrze pamiętam. No. Jeszcze raz. Wyeliminuj drugą falę przeciwników. Easy. Chociaż to jest już trochę powtarzalne, szczerze mówiąc. Jak dwa razy pod rząd, to trochę nudne. Chociaż fajnie się patrzy na akrobację, więc denerwuje mnie ten wskaźnik czasami. Albo te zaznaczanie przeciwników. Który odznacz go, no. Cia... No, czemu samo się zaznacza? To jest denerwujące.
Pamiętam, jak kiedyś miałem z tym nieziemskie problemy. Dobra, jeszcze pięciu. Pyk. Trzech. Dwóch, trzech. Jeden został i siup. I po problemie.
You're talk, Cage. Every hero I ever met just used me for a punching bag.
We had a deal. I said no guns.
No i pierwszy wybór. Ja oczywiście wybieram złą ścieżkę, ponieważ jestem dupkiem. I mamy wojnę gangów. O. Misja wybić wszystko, co się rusza. O, nawet policja tu jest. I... Dobra, zejdę do filmu. Bazukę macie? Powaliło? Ło, ty cwaniaczku. Co jest? Współpracuj ze mną. Musimy współpracować, jeśli chcemy przetrwać. Współpraca jest tutaj niezbędna. Czemu nagle zrobiłem się taki cholernie słaby? I ostatni już? Tak. Easy.
The streets are gonna be safe, gentlemen.
What are you doing? This solves nothing.
Actually, Luke, this solves everything. These losers have been played. Somebody had their relatives murdered to start a nice turf war, and these two were more than willing to oblige. You asked me to clean up the streets, and that's exactly what I did. Maybe they'll all share a cell.
Okej. O, upgrades. Nice. Coś nowego? Nie.
The armor on those assassins in the park meant they were from a well-financed organization. I thought I would start with the richest crime boss in town and work my way down.
O, naprawili wieżę.
That meant Mister Wilson Fisk, the Kingpin. I decided to head for the Fisk building, take a look around, and then see M J in the morning. Of course, in my life, nothing seems to go as planned.
Okej. Idź do wieży Kingpina. Dobra, to w tym odcinku to by było na tyle. Zaraz zabiorę się za, za kolejny, który będzie za dwa albo trzy dni wstawiony. Więc na razie to tyle. Trzymajcie się. Cześć!